Na tegorocznych targach CES, które w tym roku odbywały się w Las Vegas, firma Sony oficjalnie zaprezentowała swój nowy odtwarzacz audio. Jak przystało na Sony, odtwarzacz nazywa się Walkman, bo tylko Sony ma prawo używać tej nazwy, a jego oznaczenie to NWZX2. Oczywiście odtwarzacz nie jest na kasety, ma formę przypominającą współczesne smartfony i jest urządzeniem cyfrowym. Służy przede wszystkim do słuchania muzyki, nie ma slotu na kartę SIM i funkcjonalnie przypomina iPoda Touch firmy Apple, choć nie dorównuje mu moim zdaniem wyglądem. Nowy Walkman pracuje pod systemem Android, nie najnowszej już daty. Nie miałem okazji poznać jeszcze tego odtwarzacza, słyszałem dużo dobrych opinii o jego brzmieniu i niezłej funkcjonalności, chociaż w obecnych czasach podobnymi funkcjami dysponuje już prawie każdy smartfon. Nowy Walkman ma możliwość odtwarzania wielu rodzajów plików dźwiękowych, także tych bezstratnych. Cena NWZX2 jest wysoka i wynosi około $1100. Trudno mi powiedzieć, czy nowy Walkman Sony powtórzy sukces swego kasetowego dziadka. Obawiam się, że jego wysoka cena może na to nie pozwolić. Ale właściwie nie o tym chciałem wam opowiedzieć. Ponieważ nośnikiem pamięci w nowym Walkmanie jest karta microSD, tak jak w większości współczesnych telefonów, firma Sony proponuje zakup do swojego nowego produktu specjalnej karty Sony o pojemności 64 GB. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że firma reklamuje tę kartę jako lepiej brzmiącą, przeznaczoną specjalnie na potrzeby magazynowania plików dźwiękowych. Podobno transmisja danych cyfrowych z karty do urządzenia jest cichsza, produkuje mniej zakłóceń. Przedstawiciele Sony mówią, że nie są pewni, czy karta będzie się dobrze sprzedawać, ale ci, którzy dbają o najwyższą jakość dźwięku, na pewno ją kupią. Zatem już wiemy, jaki target dla takich kart SD wybrali marketingowcy firmy Sony. Zastanawiam się, co ma do cholery wspólnego transmisja danych z karty SD na odtwarzacz z jakością dźwięku produkowanego przez niego. Tym razem Sony chyba przesadziło i naprawdę zrobiło mi się smutno. Już nawet nie mam siły się śmiać czy złościć z tego powodu, jest mi po prostu smutno. Dlaczego? Przez ostatnie 60 lat firma Sony była liderem we wprowadzaniu nowych technologii do elektronicznego sprzętu audio i wideo, zarówno tego konsumenckiego, jak i profesjonalnego. Z podziwem oglądałem kiedyś wozy transmisyjne dla telewizji wypełnione sprzętem Sony. Firma ta produkowała i nadal produkuje znakomite urządzenia, nawet ten nowy Walkman, mimo że nieco za drogi, taki zły podobno nie jest. Ale historia z tą kartą SD zachwiała moje przekonanie o profesjonalizmie i solidności firmy Sony. Karta microSD for Premium Sound, bo tak ona się nazywa, kosztuje prawie 5 razy więcej niż zwykła karta o tej samej pojemności. Czy gra była warta świeczki? Czy ewentualny wyższy zarobek ze sprzedaży tych kart warty jest ewentualnego blamażu z powodu rozpowszechniania bzdur o lepszym brzmieniu karty SD? Nie wiem, ale od dzisiaj już będę inaczej patrzył na logo firmy Sony. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku.
Piszcie też na adres reduktorszumu@gmail.com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków Reduktora Szumu. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.